Za mną znajduje się klasztor karmelitów. Jest to klasztor wybudowany na przełomie XIV i XV wieku. Urzędowali w nim głównie karmelici, zakonnicy. W roku 1755 klasztor ten został zniszczony przez trzęsienie ziemi. Była próba odbudowania jego, aczkolwiek władze miasta postanowiły, że jednak nie podejmą się odbudowy i pozostał on w takim stanie, do jakiego doprowadziło go ten trzęsienie ziemi. Obecnie jest to, można powiedzieć, jedna z takich głównych wizytówek Lizbony. Jest to teraz bardziej pomnik, nie można już tego za bardzo nazwać tutaj jakimś zabytkiem, aczkolwiek robi wrażenie. Robi wrażenie fakt, że tutaj tylnia część obecnie, która znajduje się za mną, jest praktycznie nietknięta od XVIII wieku. Także ciekawie to na pewno wygląda.
Quello è baccalà, la casa del baccalà. Guarda, assaggiare.
Warto dodać, że klasztor ten w ogóle praktycznie nie ma dachu. Jedyne, co się znajduje, to mury, a dachu praktycznie jest całkiem pozbawiony właśnie przez trzęsienie.